W końcu zimy tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po przełamaniu przez wojska radzieckie ufortyfikowanego frontu Odry-Warty w podziemnych kazamatach Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego specjalny oddział Armii Czerwonej do spraw zabezpieczania dzieł sztuki odnalazł zamaskowaną komorę, w której znajdowały się skarby z muzeów Warszawy, Krakowa, Poznania i Gdańska. Wiele z tych obiektów nigdy nie wróciło na swoje miejsce, wiele też uznaje się za zniszczone lub zaginione. Poszukiwania zrabowanych zabytków nadal trwają.
Hitlerowskie władze kraju Warty na fortyfikacje międzyrzeckie zwróciły uwagę latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Wtedy w całej trzeciej Rzeszy rozpoczynała się akcja nie tyle ukrywania, co raczej magazynowania dzieł sztuki, czy w ogóle sk-, szeroko pojętych skarbów kultury w miejscach, które chroniłyby je przed bombami alianckimi, a co jak nie żelbet i kilkudziesięciometrowa warstwa ziemi najlepiej się do tego nadawała. Przeto kraje, władze kraju Warty miały do swej dyspozycji tutaj te chyba najlepsze, najlepiej zabezpieczone magazyny dla dóbr kultury. Te komory pobliskie, które tu znajdują się w podziemiach baterii pancernej numer pięć, zwanej dzisiaj pętlą borysińską, oczywiście nie były przystosowane do magazynowania dóbr kultury. Tu miała być magazynowana amunicja, żywność dla, dla załóg broni, mających się tu bronić, wszak to fortyfikacja to obrona. Ale te komory, wybrane komory, które władze wojskowe przeznaczyły na e, magazyny dóbr kultury, zostały w pewien sposób zaadaptowane. No, prowadzono tu przede wszystkim ogrzewanie. Były to grzejniki e, elektryczne, które no, podwyższały temperaturę z tych ośmiu do dziesięciu stopni, kiedy, która to jest normalnie, do, no, do kilkunastu stopni. E, Poza tym stała tu była wentylacja. Te komory były oświetlone. W tej chwili to oświetlenie elektryczne jest zerwane. Te komory były zatem oświetlone, były wentylowane i, jak rzekłem, ogrzewane.
Ustaliliśmy no, między innymi także transport, jaki tu się to odbywał. Od transport z Poznania, dzieła sztuki i archiwalia, które miały być tutaj magazynowane, były przewożone transportem samochodowym. Samochód, kiedy samochód ten wyjeżdżał z Poznania, informowano telefonicznie jednostkę wojskową w Międzyrzeczu, wtedy Meseritz. Została tam wyznaczona specjalna drużyna, która miała zajmować się rozładunkiem.
Jesteśmy pod zawałem. Za tym zawałem jest komora numer jedenaście. Jest kolejny zawał, jest kolejna komora numer dziesięć, gdzie były tutaj przechowywane i były w depozycie dzieła sztuki z Muzeum Poznańskiego. Próba odkopania komory numer dziesięć była w dwa tysiące trzecim roku. Okazało się, że tylko jest jedna komora, która w, w jakiś sposób nam potwierdziła istnienie tego, co było w dokumentach, że były tutaj zwożone te dzieła sztuki i tu były przechowywane. Na początku lat osiemdziesiątych pierwsze grupy eksploracyjne speleologów penetrowały ten właśnie zawał pierwszy do tej komory numer jedenaście. Tu w trakcie przekopywania w tych zwałach piasku trafiono puszkę, część od monstrancji, co bardziej zasugerowało właśnie te, ty, tym poszukiwaczom, że za tym zawałem powinny się znajdować jakieś, nie wiem, jeszcze skrzynie z dobrami. Ale coś okazało, że w, tych, w tej komorze numer jedenaście były zbutwiałe skrzynki, yy, siatki maskujące, zapasowe lufy do M G, no i, i nic poza tym.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku część dzieł sztuki magazynowanych tutaj w podziemiach M R U i w niedalekim schronie bojowym numer siedemset jeden została na polecenie władz berlińskich ewakuowana do kopalni soli Grasleben w środkowych Niemczech. Fortyfikacje międzyrzeckie zostały przełamane przez Armię Czerwoną w końcu stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Trafiła tutaj specjalna brygada trofejna Komitetu do Spraw Sztuki przy Radzie Komisarzy Ludowych.
Celem działania tej i podobnych jednostek, na, one działały na tyłach e, wojsk poszczególnych frontów radzieckich, było wyszukiwanie e, ukrytych lub tylko zmagazynowanych dzieł sztuki, no po prostu jednym słowem dóbr kultury. Rosjanie natrafili tu na trzy komory, choć ostatnie dokumenty niemieckie wskazują, że e, skarby kultury, czyli dzieła sztuki i archiwalia poznańskie, były magazynowane w czterech komorach i załadowano to aż na dwadzieścia dwa wagony specjalnego pociągu wojskowego i na przełomie kwietnia i maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wszystko to wywieziono do Moskwy, do Muzeum Sztuk Pięknych imienia Puszkina. Celem transportu, jak rzekłem, była Moskwa, ale później, w następnych miesiącach i latach te dzieła sztuki trafiały w różne miejsca ówczesnego Związku Radzieckiego. Niektóre, między innymi były to obrazy z dwóch kościołów niedaleko Pozna-, znajdujących się niedaleko Poznania, a tutaj były te, jeden to ołtarz, a drugi obraz były tu magazynowane, trafiły aż do Turkmenistanu.
Przypadkowo dowiedzieliśmy się na przykład, że w Turkmenistanie jest obraz z ołtarza głównego z kolegiaty szamotulskiej i możemy być pewni, że ten obraz trafił właśnie tam w wyniku działań wojennych, mianowicie najpierw ten obraz został zrabowany przez Niemców, a potem Niemcom zabrali go Rosjanie.
Drzwi, które przyjechały do nas w skrzyni z Rosji, na skrzyni napisane było Zamter. Bezsprzecznie wiemy, że pochodziły z międzyrzeckiego rejonu umocnień. Trafiły tam wywiezione z Szamotu przez Niemców, dalej przez Rosjan do Rosji. Drzwi wiemy, że są z Szamotu, tak naprawdę nie wiemy, skąd pochodziły. Być może z naszego założenia zamkowego, być może z kolegiaty.
Rozmawiając z pewną osobą, która była na spotkaniu muzealników w Moskwie i w trakcie, jakby to powiedzieć, rozmowy bardziej luźnej, jeden z muzealników rosyjskich stwierdził, że do dnia dzisiejszego w magazynach są od czterdziestego piątego roku skrzynie zamknięte, jeszcze niezinwentaryzowane, przywiezione właśnie z różnych magazynów depozytowych. Czyli reasumując, może się okazać tak, że szukamy czegoś, co tak naprawdę tutaj nie jest, a jest tam w magazynach i nie zostało zinwentaryzowane.
Chociaż od tamtych wydarzeń minie wkrótce sześćdziesiąt pięć lat, to nadal jest to sprawa otwarta. Dzieła sztuki, które zostały przemieszczone podczas drugiej wojny światowej, nie wszystkie wróciły na swe miejsca w muzeach, kościołach, nie wróciły do archiwów czy bibliotek. Być może także tu gdzieś za tymi żelbetowymi ścianami znajduje się jedna zamaskowana jeszcze komora ze skarbami kultury. Dopóki wszystkie te dzieła nie trafią na swoje miejsca, te do swoich muzeów, archiwów, kościołów, to nie możemy mówić, nie możemy postawić kropki nad i. Temat pozostanie i pozostaje otwarty.
Wszyscy znają linię Maginot. Akurat na temat tej fortyfikacji każdy chyba uczy się, czy też gdzieś tam pamięta to z lekcji historii. Natomiast rzadko mówi się o tym, że Niemcy niemalże skopiowali, skopiowali właśnie tą, taki system fortyfikacyjny, znacznie go udoskonalając. I ten system powstał, ta linia obronna, czyli Międzyrzecki Rejon Umocniony, to jest nazwa tak naprawdę rosyjska. Nazwa pierwotna to Festungsfront Oder-Warthe-Bogen, czyli ufortyfikowany front łuku rzeki Warty i Odry. Linia ta powstała na granicy polsko-niemieckiej. Niemcom chodziło o to, żeby powstała jakaś przeszkoda, która uniemożliwiłaby atak wojsku polskiemu właśnie w kierunku berlińskim. System jest o tyle ciekawy, że jest to ponad trzydzieści kilometrów podziemnych tuneli w, w jednym kawałku, które łączą dwadzieścia jeden obiektów bojowych. Jeżeli do tego dodamy jeszcze mosty zwodzone, mosty przesuwne i obrotowe, które są tutaj na rzekach i kanałach taktycznych, to rzeczywiście robi to z tego, z tej fortyfikacji no coś wyjątkowego.